Polski kościół w Paryżu, Hokka-hey sie widziałem Pijanka, zobaczcie.
O, o, wiesz co?
Tak mamy, takich mamy, proszę Państwa, tutaj.
No.
Proszę bardzo. Gościu nie rozmawia po polsku.
Czemu ty robisz zdjęcie?
Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka.
Ja pierdolę, z dżungli, ja myślę, że Tarzan nie
Sie widziało Hokka-hey Janusz Pijanka. On nie jest Polakiem.
Nie czyta, zobacz.
Nie, nie, no, ja wiem, wiem.
Otwiera, przekłada kartę i on czyta. Myśli, że on nie jest Polakiem.
Nie, nie jest Polakiem.
Skąd wiesz?
No przecież pytałem się go.
Nie, po polsku. Ja pierdolę.
Mam.
Wygląda, patrz, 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 jak małpa, jak małpa tą ręką tam klapie na tą.
Widzę, widzę, widzę. Także mamy takich tutaj świrów, wariatów, widzicie, ale jest niegroźny. Usiadł sobie.
Ale to nie o to chodzi, to jest, powinno być czyste, co sprzedajesz, kurwa mać. Czyste, rozumiesz?